Dzień dobry. Gościem porannej kawy w kawiarni hotelu Cold jest dzisiaj Adam Korta, dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg oraz radny miasta Bochni. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jako radny zdziwił się pan wyborem Macieja Fischera na wiceprzewodniczącego?
Muszę powiedzieć, że nie byłem zaskoczony tym wyborem, bo, bo takie podejrzenia mieliśmy wśród swoich kolegów i koleżanek, którzy działają w Platformie Obywatelskiej, że ta decyzja, która była podjęta przez niego w grudniu o poparciu koalicji B D B i Niezależnego Komitetu Wyborczego, w jakimś czasie prawdopodobnie będzie w jakiś sposób gratyfikowana. No i to prawdopodobnie właśnie ten wybór na wiceprzewodniczącego zdecydował, że pan Maciek Fischer podjął taką, a nie inną decyzję w grudniu, popierając ten komitet.
Mhm, ale zauważył pan też, że, a może inaczej, jak pan zinterpretuje to słabe poparcie, bo dwanaście głosów na dwadzieścia jeden osób zagłosowało za jego kandydaturą.
Znaczy, mm, trudno jest mi interpretować. Myślę, że należy to pozostawić pewnie ocenie wyborcom. Z tego wynika jednoznacznie, że, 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 że takiego dużego poparcia wśród Rady pan Maciej Fischer nie ma. Ja życzę mu powodzenia i realizowania obietnic wyborczych jako wiceprzewodniczący Rady Miasta i miejmy nadzieję, że w części te obietnice, które złożył wyborcom, zrealizuje przez te cztery lata.
Mhm. Jako członek Platformy Obywatelskiej brał pan udział w sądzie koleżeńskim Jana Czechowskiego. To jest również człowiek, człowiek, który z klubu P O w Radzie Miejskiej wyszedł, nie złożył jednak mandatu yy, legitymacji partyjnej, prawda?
Mhm. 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 Znaczy powiem w ten sposób. Pan Jan Czechowski nie złożył rezygnacji z klubu radnych miasta Bochni Platformy Obywatelskiej. Również nie złożył rezygnacji członkostwa w, w Platformie Obywatelskiej. Złożył wniosek o zawieszenie w, w klubie radnych, ale myśmy decyzją większości klubu radnych, czyli mojej skromnej osoby i pana Krzysztofa Pławeckiego, czternastego lutego tego roku wykluczyli go z klubu radnych miasta Bochni Platformy Obywatelskiej. Natomiast
czternastego lutego, czyli tak na walentynki.
znaczy akurat tak mieliśmy ustalony termin posiedzenia, posiedzenia klubu, tak się złożyło. Natomiast jeżeli chodzi o postępowanie przed sądem koleżeńskim, no to prowadzą to już struktury regionalne i takie posiedzenie było w zeszłym tygodniu, dobrze pamiętam, w sobotę. Osoby, które były zaproszone ze strony tutaj struktur powiatowych czy też bocheńskich Platformy Obywatelskiej składały zeznania, w tym również moja osoba i osoba pana Krzysztofa Pławeckiego.
Jak pan sądzi, dojdzie do wykluczenia, czy, czy zostanie, czy rozejdzie się po kościach?
Czy w mojej ocenie zachowanie pana Czechowskiego było niewłaściwe w stosunku do naszych czy swoich kolegów i koleżanek z Platformy Obywatelskiej, bo w mojej ocenie no, nie powinno być sytuacji takiej, że w cudzysłowie wykorzystuje się struktury partyjne Platformy Obywatelskiej, kandyduje się z list te, tego ugrupowania, uzyskuje się mandat radnego, a po pewnym czasie z jakichś przyczyn partykularnych rezygnuje się z tejże działalności. Powiem szczerze, że nawet w mojej ocenie należałoby tu użyć sformułowania i takie sformułowanie się używa przez, przez niektórych radnych, niektórych mieszkańców, że, że doszło do jakiejś takiej jakby zdrady tych koleż- koleżanek i kolegów Platformy Obywatelskiej, więc nie wykluczam, wręcz myślę, że takie będzie stanowisko sądu, że osoba pana Jana Czachowskiego zostanie wykluczona ze struktur Platformy Obywatelskiej.
Głośnym tematem w Bochni ostatnio to zmiana lokalizacji Dni Bochni do Smykowa z rynku. Myśli pan, że to dobra decyzja?
Znaczy, powiem w ten sposób, pozostawmy ten problem pewnie ocenie mieszkańców, dlatego że ja nie wyobrażam sobie, aby cały program Dni Bochni był przeniesiony do miejscowości Smyków.
Nie, nie, to, to było powiedziane, że pewne elementy będą tak czy owak w stałej lokalizacji.
Ja myślę, że najważniejsze, główne elementy powinny być w mieście Bochni, bo przecież to są tak naprawdę Dni Bochni. Natomiast dopuszczam taką możliwość, że jakaś impreza plenerowa będzie realizowana w, w, w innym miejscu. Natomiast poczekajmy, zobaczymy, jak to się sprawdzi, czy to będzie miało efekt pozytywny. Powiem szczerze, nie mam tutaj zdania, czy, czy to jest dobry pomysł. W mojej ocenie, w mojej ocenie, jeżeli jak co roku mamy sytuację taką, że, że Dni Bochni odbywają się w dość takich warunkach pogodowych niekorzystnych, czyli ciągłe opady deszczu, to nie wyobrażam sobie taką imprezę plenerową w Smykowie w, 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 w warunkach takich, jak będzie, no to ta pogoda nam sprawi takiego psikusa. Także pozostawmy to, to jest decyzja pana burmistrza Kolawińskiego i myślę, że z perspektywy czasu będziemy mogli ocenić, czy to jest dobra decyzja, czy, czy też błąd.
Pan Adam Korta ostatnio pojawia się na sesjach Rad Gminy, ale o, o tych, na sesjach Rad Gminy w Bochni, gminy Nowy Wiśnicz, ale potem o tym porozmawiamy po przerwie. Wracamy po przerwie. Pan, panie dyrektorze, był pan ostatnio na sesji Rady Gminy Bochnia w Moszczenicy, niedawno również w, na sesji Rady Miejskiej w Nowym Wiśniczu.
Mhm.
Powodem tych wizyt jest coś, co mm, jest takie iskrzenie na styku. Powiat, gmina. Powiat, miasto i gmina.
Mhm. Znaczy, wie pan co, ja odpowiem w ten sposób.
Pan starosta Jacek Pająk jako przełożony mojej osoby poprosił mnie o udział w, w tych sesjach, bo niewątpliwie najwięcej problemów, które, które dotyczą i mieszkańców, i też również radnych poszczególnych gmin, to są kwestie drogowe. W związku z tym, że, że, że również jestem dyrektorem Powiatowego Zarządu Dróg, to w, w takich sesjach uczestniczyłem, wspierając swojego przełożonego swoją wiedzą merytoryczną na ten temat. Natomiast nie chciałbym oceniać tutaj współpracy między powiatem a, a poszczególnymi gminami, bo, bo to nie moja rola i, i, i pewnie mój pogląd jest tutaj najmniej ważny w tym wszystkim. Pewnie należałoby zapytać i pana wójta, i pana burmistrza, i pana starostę o, o tą współpracę.
Była jednak mowa o zadaniach, które miały być zrealizowane, nie zostały zrealizowane.
Mhm.
No już słynny chodnik w Stanisławicach, słynny chodnik w Olchawie.
Czy ja powiem w ten sposób, jeżeli chodzi o Stanisławice, umowa, która została podpisana z wykonawcą autostrady Polimex Mostostal, była tak skonstruowana, że ten chodnik powstanie w zależności od warunków pogodowych. To, że decyzja, pozwolenie na budowę gmina Bochnia otrzymała bodajże chyba w połowie listopada, no było związane z tym, że te prace projektowe były zaczęte dość późno. W związku z tym powiem w ten sposób, nie było jakby obietnicy złożonej, że ten chodnik powstanie w zeszłym roku. Było powiedziane, że chodnik powstanie, ale jeżeli będziemy mieć pozwolenie na budowę, będziemy mieć właściwy projekt i warunki pogodowe na to pozwolą. Powiem Państwu w ten sposób, że w zeszłym tygodniu został już, przepraszam, w tym tygodniu, w poniedziałek został przekazany plac budowy właśnie w miejscowości Stanisławice i miejmy nadzieję, że jeżeli warunki pogodowe nam w najbliższym czasie pozwolą, te prace zostaną jak najszybciej rozpoczęte. Tu trzeba jeszcze podkreślić jedną rzecz, że inwestorem zastępczym jest gmina Bochnia i to ona będzie realizowała to zadanie przy współpracy i w porozumieniu z powiatem bocheńskim czy też Powiatowym Zarządem Dróg. Natomiast jeżeli chodzi o chodnik w Olchawie, powiem w ten sposób, zadanie nie zostało w zeszłym roku zrealizowane, dlatego że głównym i zasad, główną i zasadniczą przyczyną była dbałość i chęć zaoszczędzenia środków finansowych. Znaczy, mieliśmy w budżecie Powiatowego Zarządu Dróg zapisane kwotę czterysta tysięcy złotych na kolejny etap budowy chodnika w Olchawie, bo to taka drobna dygresja. My tak naprawdę chodnik w Olchawie budujemy w ramach tak zwanego ciągu południowego. Powstaje chodnik o długości kilometra chyba dwieście sześćdziesiąt metrów bieżących. Kolejny etap to jest około czterysta metrów z własnych środków, czyli z budżetu powiatu sto tysięcy i z budżetu gminy miasta Nowej Wiśni czterysta tysięcy. Miał być realizowany kolejny etap. I wracając do, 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 do pana pytania, Moja jakby troska o ten pieniądz publiczny spowodowała również to, że, że, że to zadanie nie zostało zrealizowane w zeszłym roku, ponieważ okazało się, że wykonawca, i taka również była umowa z gminą Nowy Wiśnicz, że zlecimy wykonawcy, który wykonuje zadanie podstawowe w ramach zamówień uzupełniających, dokończenie tego chodnika, czyli ten drugi etap czterystu metrów bieżących. Ale okazało się, że wartości kosztorysowe, ofertowe przedstawione przez tego wykonawcy przekraczały zabezpieczenie w środkach finansowych około sto tysięcy, czyli wartość tego drugiego etapu tego zadania wynosiłaby pięćset tysięcy, czyli brakowało nam sto tysięcy. A mając doświadczenie w inwestycjach, zaproponowałem zarządowi powiatu i panu staroście, aby to zadanie przesunąć na początek bieżącego roku, ponieważ wiem, że uruchamiając postępowanie przetargowe w tym okresie, prawdopodobnie pojawiłyby się jeszcze oszczędności przy tym zadaniu. Czyli zamiast dokładać te sto tysięcy, jest szansa, że jeszcze pojawiłyby się oszczędności i te oszczędności moglibyśmy przekazać na realizację innego zadania przy drogach powiatowych na terenie gminy Nowy Wiśnicz. Czyli
Czy burmistrz Nowego Wiśnicza wiedział o tej zmianie odpowiednio wcześniej?
ja również na sesji gminy miasta Nowy Wiśnicz powiedziałem, że końcem listopada, ponieważ umowa z panem burmistrzem nas zobowiązywała do wykonania tego zadania do końca listopada. I ja pamiętam, jak rozmawiałem z panem burmistrzem w obecności pana wicestarosty końcem listopada w, w gabinecie pana burmistrza, informowaliśmy, że, że jest taki problem, że tak możemy, że jest taka propozycja realizacji tego zadania. I pan burmistrz ustosunkował się do tego w ten sposób, że on musi zapytać radnych gminy miasta Nowy Wiśnicz o, o zdanie w tejże kwestii, że to tak naprawdę oni będą decydować, czy to zadanie realizujemy w kolejnym roku.
No chyba wpływ miało również to, że w listopadzie już spadł śnieg.
No tak, no niewątpliwie trzeba tutaj powiedzieć, że ta chronologia zdarzeń spowodowała, że po pierwsze, trzeba powiedzieć jeszcze jedno zdanie. W związku z tym, że pozyskaliśmy środki na budowę chodnika w Olchawie, czy tak może nie na budowę chodnika, tylko na przebudowę ciągu dróg, w tym również budowę chodnika w Olchawie i modernizację tamże, tejże nawierzchni. Te środki otrzymaliśmy w miesiącu sierpniu z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. We wrześniu została dopiero podpisana umowa z wykonawcą na to zadanie podstawowe. Plac budowy był przekazany w połowie września, więc nawet z punktu widzenia technicznego czy też technologicznego obawiam się, że to zadanie nie byłoby możliwe do zrealizowania, tym bardziej, że tak jak pan podkreśla, końcem listopada no, warunki pogodowe popsuły nam możliwość nawet dokończenia tego zadania podstawowego.
Dostali Państwo jako Zarząd Dróg Powiatowych niedawno tak zwaną powodziówkę, dwa miliony siedemset tysięcy. Wcześniej były też powodziówki. Pytanie, czy zostały zrealizowane w tamtym roku, czy zostaną te pieniądze i inwestycje, czy będą zrealizowane w tym roku z powodu zimy właśnie.
Przesuniętym. To znaczy, jeżeli chodzi o pieniądze powodziowe zeszłego roku, które pozyskaliśmy w ramach środków z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, zostały w pełni wydatkowane w zeszłym roku. Wszystkie zadania zostały zrealizowane.
A co za te dwa miliony siedemset?
Natomiast za kwotę dwa miliony siedemset pięćdziesiąt przede wszystkim i podstawowym zadaniem inwestycyjnym, które będziemy realizować w tym roku, to budowa nowego obiektu mostowego przy drodze powiatowej w miejscowości Żegocina. To jest ta droga powiatowa od drogi wojewódzkiej w kierunku Bytomska. Jesteśmy na etapie ogłaszania postępowania przetargowego i dopiero z tych środków, znaczy po ogłoszeniu przetargu i po rozstrzygnięciu pozytywnym, myślę, że środki, które pozostaną, będą przekazane jeszcze na inne zadania. Mówi się tu o zadaniach remontowych polegających na remoncie drogi powiatowej w miejscowości Rajbrot, to jest taka słynna droga przez Las Rakowiec, i mówi się o kilku odcinkach drogi powiatowej w Drwini.
Radny Raczyński już wielokrotnie apeluje, żeby mm, remontować drogę przez Górny Siedlec, przez którą bardzo często kierowcy w czasie korków w Łapczycy objeżdżają, korzystają albo z objazdu w stronę, w stronę dro, drogą wojewódzką do Łapczycy, albo w stronę Nowego Wiśnicza przez Zawadę. Czy te dwa odcinki przez Górny Siedlec, była też mowa ostatnio na sesji o Dolnym Siedlcu, zostaną wykonane?
Mhm. To znaczy, powiem w ten sposób, w zeszłym roku w ramach właśnie usuwania klęsk żywiołowych, w ramach tych środków, które pozyskaliśmy z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, wykonaliśmy niewielki odcinek remontu nawierzchni przy drodze powiatowej na Górny Siedlec. Wiem i zdaję sobie z tego sprawę, że, że jest to niewystarczające. Również jakby jestem zwolennikiem tego, aby ta droga powiatowa była poddana gruntownemu remontowi, ponieważ samo wykonanie nawierzchni jest tylko elementem zwieńczającym drogę i z punktu widzenia uczestników ruchu jest to jakby wskazane, ale dla mnie jako, jako dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg oprócz tych prac bitumicznych również powinniśmy, proszę Państwa, wykonać właściwe odwodnienie tej drogi. I to jest główny, zasadniczy problem drogi powiatowej na Górnym Siedlcu, że oprócz remontu nawierzchni również należy udrożnić czy odbudować rowy przydrożne, które właściwie będą ten korpus drogi powiatowej odwadniały.
Czyli tutaj wydaje się, że zasadne byłoby sięgnięcie po pieniądze z powodziówki.
Tak, powiem w ten sposób, liczymy na to i ja również namawiam tutaj zarząd powiatu i pana starostę, że kolejne środki, które pozyskamy, w jakiejś części powinny być przeznaczone na tą drogę, bo powiedzmy sobie szczerze, jest kilka dróg powiatowych w powiecie bocheńskim, które, które, które wymagają jakby gruntownego remontu.
Ewentualnie jeszcze, jeszcze gdyby był nabór w tym roku.
To ta jedna właśnie droga, o której wcześniej wspomniałem, przez las Rakowiec, droga w Bratucicach i również ta droga na Górnym Siedlcu wymaga, wymaga remontu, tym bardziej, że to natężenie jest dość znaczne w momencie, kiedy pojawiają się korki na drodze K cztery.
Wspomniał Pan o natężeniu ruchu, o tym porozmawiamy po przerwie, jak również zapytamy o to, co z mostem na Stradomce, czy będzie remont obecnego mostu, czy budowa zupełnie nowego. Wracamy po przerwie. Panie dyrektorze, jak wygląda natężenie ruchu na drogach powiatowych? Czy prawdą jest, że najbardziej obleganą drogą jest ta Proszówki Stanisławice? Bo mówimy raczej o drogach poza miastem. Wiadomo, że ulica Brzeska, ulica Krzeczowska to są drogi o ogromnym natężeniu, ale funkcjonalnie one są raczej drogami miejskimi, chociaż w zarządzie dróg powiatowych.
Znaczy, każdy zarządca co pewien okres, dokładnie co pięć lat wykonuje, jest jego obowiązkiem wykonać pomiar natężenia ruchu na drogach i również w zeszłym roku na moje zlecenie taki pomiar natężenia ruchu na drogach powiatowych został wykonany. To, co pan przed chwilą powiedział, ulica Brzeska, Krzeczowska są w zarządzie powiatowym, są to drogi powiatowe, ale zarówno są drogami jakby na terenie miasta Bochni. I na tych drogach jest największe natężenie ruchu. O ile dobrze pamiętam, nawet ponad dwadzieścia tysięcy samochodów na dobę. Natomiast
Łapczyca to jest bodaj trzydzieści kilka tysięcy, czyli,
tak, czyli, czyli widać, jaki, jaki jest, jaki jest to dość znaczący, znaczący ruch.
czyli jest dość...
My jeszcze w tym roku będziemy wykonywać kolejny etap tego pomiaru i prawdopodobnie ulica Brzeska również będzie objęta tym pomiarem, ponieważ zwiększył się tam ruch z, z, z tytułu dojazdu samochodów ciężarowych wykonawcy budowy autostrady i będziemy wiedzieć tak naprawdę, czy w jakim stopniu ten ruch na ulicy Brzeskiej uległ zwiększeniu. Natomiast jak najbardziej również kolejną drogą powiatową już jakby za, za te, poza terenami miasta, to jest droga powiatowa Kłaj Cikowice-Proszówki. To jest droga o dość dużym też natężeniu ruchu.
Bo to jest alternatywa dla czwórki tak naprawdę.
Tak, tak. No i jest sytuacja taka, że w momencie, kiedy została otwarta autostrada i zjazd autostradowy w, w Szarowie, to większość mieszkańców Bochni, unikając korki czy, czy też utrudnienia na drodze K cztery między Kłajem a Łapczycą i Bochnią, mają idealny objazd tą drogą właśnie powiatową do Bochni.
osiemnaście tysięcy samochodów na dobę, taka, taka tam jest częstotliwość?
Tak, o ile dobrze pamiętam, to jest chyba ponad osiemnaście tysięcy samochodów na dobę.
A która z dróg jest w następnej kolejności? Ma pan taką pamięć?
Znaczy, powiem w ten sposób, nie mam ze sobą tych materiałów, dlatego nie chciałbym tutaj mówić i podawać tych, te, te informacje z głowy. Jeżeli pan redaktor będzie zainteresowany, ja udostępnię ten pomiar natężenia ruchu. On jest ogólnie dostępny, w związku z tym będzie można się z tym zapoznać.
Ja pamiętam, że to wygląda w ten sposób, że Brzeska, Krzeczowska i później ulica powiato-, później droga powiatowa Szarówka i Proszówki.
Droga powiatowa. Panie dyrektorze, co z mostem w Proszówkach, ponieważ z mostem w Stradomce, ponieważ o tym moście była mowa podczas sesji Rady Gminy Bochnia w Moszczenicy.
W Stradomce.
Mówił pan wtedy, starosta również, że jest poważne wahanie teraz, czy remontować to, co naruszyła ostatnia powódź i wkładać około dwóch milionów złotych, czy budować zupełnie nowy most za osiem, nawet może dziesięć milionów.
Znaczy w, w mojej ocenie, jako dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg, właściwym byłoby budowanie nowego obiektu mostowego. Jest kilka argumentów skłaniających się ku temu. Zarząd powiatu, jako zarządca drogi, a również tego mostu, jeszcze decyzji nie podjął, ponieważ panowie radni, pan starosta czekają na analizę, którą ja zleciłem niezależnemu ekspertowi i z tej analizy dopiero będzie wynikało tak naprawdę, w którym kierunku powinniśmy pójść. W mojej ocenie powinniśmy projektować nowy obiekt mostowy, ponieważ również sytuacja powodziowa w zeszłym roku pokazała, że koryto rzeki Stradomki całkowicie inaczej się ukształtowało. Ukształtowało się w ten sposób, że pojawiły się nowe linie brzegowe i to koryto dość znacznie się powiększyło. Z opinii eksperta, kierownika Katedry Dróg i Mostów Politechniki Krakowskiej wynika, że nowy obiekt mostowy powinien mieć o jedno przęsło więcej. Osoby, które tam mieszkają, wiedzą, że podczas powodzi rzeka dość dziwnie meandrowała między tym właśnie mostem, wylewała się, omijała ten obiekt, wylewała się na drogę powiatową i z powrotem później wracała do swojego starego koryta. W związku z tym warto byłoby uwzględnić to zjawisko, które było zauważone podczas powodzi i tak zaprojektować ten obiekt, aby już w, podczas następnej podobnej powodzi przejął te przepływy. To jest jeden argument. Drugi argument, proszę Państwa, no budując ten obiekt, który tam powstał kilka lat temu i również z opinii eksperta wynikało, że to jest obiekt tymczasowy. On ma funkcjonować przez najbliższe piętnaście lat.
No to jest obiekt, obiekt, to jest most stalowy, pamiętamy, była, była, był temat yy, na początku poprzedniej kadencji. Między innymi wicestarosta Całka mówił o tym, że według dokumentacji miał to być most żelbetowy, natomiast po, poprzednie władze zarządu powiatu poszły na kompromis i zamiast żelbetowego, który byłby droższy, powstał most stalowy.
Ale jak z tego wynika, okazało się, że, że przy obiektach mostowych nie należy iść na kompromisy. To, co wynikało z projektu, należało ten projekt w pełni zrealizować i prawdopodobnie nie mielibyśmy tej sytuacji, która, która, którą mamy obecnie. Bo to, co powiedziałem wcześniej, obiekt powstał tymczasowy, konstrukcja lekka.
Pojawiły się przepływy, które dość znacznie ten obiekt uszkodziły. No i teraz pytanie zasadnicze. Remontować to, co mamy, gdzie z kosztorysu wynika, że remont tego obiektu to byłoby około dwa miliony trzysta tysięcy, tu mamy kosztorys inwestorski na to, czy po prostu budować nowy obiekt? Ten...
Zakładając, że zdecydujecie się na budowę nowego mostu, czy będzie przejezdność przez obecny most? Jest on bezpieczny dla kierowców?
Panie redaktorze, to wszystko zależy od przyjętych rozwiązań projektowych. Może się okazać, że projektant przyjmie, że powstanie ten nowy obiekt nie w tym samym śladzie co obecny, powstanie obok przykładowo. W związku z tym jak najbardziej ten obiekt będzie mógł służyć jako, jako obiekt tymczasowy właśnie do przejazdu przez plac budowy. Przy czym chcę jednoznacznie zaznaczyć, że ten obiekt jest udostępniony dla ruchu kołowego, ale jest wprowadzone ograniczenie tonażowe do trzech i pół ton. W związku z tym mogą poruszać się tylko te pojazdy, które tą masę rzeczywistą nie przekraczają. Natomiast mamy sygnały wielokrotnie, ja również tutaj kilkakrotnie pisemnie apelowałem do pana komendanta powiatowej policji, że okazuje się, że przez ten obiekt przejeżdżają ciężarówki i samochody przekraczające ten tonaż. I, i tutaj taki apel do, do wszystkich mieszkańców i do uczestników ruchu, żeby jednak stosować się do tego ograniczenia. To ograniczenie nie jest wprowadzone dlatego, że, że, że to jest jakiś wymysł dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg, tylko to ograniczenie służy przede wszystkim bezpieczeństwu uczestnikom ruchu kołowego.
Mhm. Budowa nowego mostu, gdyby się na nią zdecydować, jak długo potrwałaby?
Znaczy, ja myślę, że już żyjemy w takich czasach, że, że tego typu obiekty powstają w, w przeciągu jednego roku. Jeżeli w tym roku i taka będzie decyzja zarządu powiatu i pana starosty, że, że idziemy w kierunku budowy nowego obiektu, to w tym roku myślę, że mógłby powstać projekt z pozwoleniem na budowę. Natomiast w następnym roku mógłby być realizowana budowa, no ale pod warunkiem, myślę, że dość ważnym i zasadniczym, że znalazłyby się na to środki finansowe.
Z zewnątrz, jak, jak sądzę.
Myślę, że tak. Znaczy w mojej ocenie tak, bo ponieważ jak pan redaktor zauważył, nawet na ostatniej sesji Rady Powiatu, która była sesją sprawozdawczą w zakresie działalności Powiatowego Zarządu Dróg, dość znaczna część środków finansowych, która była przeznaczona na inwestycje i remonty, to są środki zewnętrzne. Ja nie wyobrażam sobie jako dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg, żebyśmy w pełni sfinansowali zadanie budowy nowego mostu na Stradomce z, z własnych środków.
Adam Korta, dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg oraz radny miasta Bochni, był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.